Witajcie, moi kochani. Wyjmujemy już karty na 11 stycznia. Niestety nie mogę Wam karty pokazać, tej, która wyszła, bo jest na niej pewna nagość. No i na pełne czytanie zapraszam Was na mojego TikToka oraz na mojego YouTube'a Tarotowe Przesłania dla Ciebie do zakładki filmy. Tam znajdziecie, kochani, już czytania na nowy rok 2026 oraz na styczeń dla wszystkich znaków zodiaku. Więc zapraszam Was serdecznie. Czytanie to oczywiście jest ogólne, więc nie będzie rezonować z nami wszystkimi i tak samo. Zapraszam więc Was, kochani, na czytania indywidualne. Możemy je zrobić na wszystkie pytania, jakie macie, bez limitu pytań, bez limitu czasu, albo odpowiem na Wasze jedno pytanie, jedno zagadnienie. Zajmuję się również reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania. No i robię też dla Was kursy tarota, więc jeśli jesteście nimi zainteresowani, to proszę Was, kochani, o kontakt. Nawet można pisać w komentarzach. Dziękuję Wam za wszystkie wyświetlenia, polubienia, komentarze i udostępnienia. Zwłaszcza mój kanał YouTube'owy Tarotowe Przesłania dla Ciebie bardzo potrzebuje właśnie Waszej obecności i aktywności, bo aby odblokować na nim wszystkie funkcje, muszę uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji, a do tego mi jeszcze bardzo dużo brakuje. Proszę więc Was, kochani, o pomoc i wsparcie w tym względzie. Wysyłam Wam dużo wdzięczności i miłości. <clears throat> No i na 11 stycznia wyszła nam piękna karta Umiarkowanie. Przy okazji mamy tutaj pięknego anioła na tej karcie, a więc mamy też silną opiekę sił wyższych. Więc tego dnia, kochani, mamy bardzo duże szanse na taki harmonijny, spokojny dzień. Jeżeli mieliśmy jakieś problemy, to jesteśmy w stanie przywrócić równowagę, harmonię w naszym życiu. Jeśli mieliśmy jakieś konflikty, no to jesteśmy w stanie je załagodzić, pogodzić się. Mogą być potrzebne tutaj jakieś kompromisy, chęć porozumienia się, rozmowy, jakieś ustępstwa, chęć połączenia przeciwieństw i sprzecznych interesów czy oczekiwań. W każdym razie jest na to szansa. U niektórych może nastąpić to już tego dnia, a u innych jest to pewien proces, który może jeszcze potrwać i możemy na to jeszcze poczekać, ale warto się, kochani, postarać. Ta karta zapowiada również dobre wiadomości.